Ogromny statek kosmiczny obcych zbliża się do Ziemi i spowodował już poważne uszkodzenia Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Jedyna ocalała Collins próbuje wysłać ważne informacje do doktora Fieldinga na Ziemi, ale w tym momencie zasilanie na stacji zanika i zostaje zaatakowana przez kosmitę. Na Ziemi niezręczny chłopiec o imieniu Alex ma obsesję na punkcie kosmosu i całej związanej z nim technologii. Rzadko wychodzi z domu i ma tylko przyjaciół online, więc jego matka zmusza go do wzięcia udziału w letnim obozie na krańcu świata w południowej Kalifornii, mając nadzieję, że nauczy się nawiązywać kontakty towarzyskie. Upewnia się, że założy zegarek ojca, który nosi od jego śmierci. W międzyczasie bogaty chłopak Dariusz żegna się z rodzicami, ponieważ również bierze udział w letnim obozie. Na lotnisku dziewczyna o imieniu Zenzen jest przesłuchiwana przez urzędnika imigracyjnego, ponieważ jej opiekun nie jest Chińczykiem tak jak ona. Twierdzi, że jest jej wujkiem, który przywiózł ją do Kalifornii na konkurs ortograficzny. Gdy urzędnik w końcu ich przepuszcza, Zenzen płaci przypadkowemu mężczyźnie za jego grę aktorską. Następnie bierze taksówkę do obozu. Później, gdy Alex przybywa na obóz, zostaje przedstawiony opiekunom i stwierdza, że wszyscy są bardzo dziwni. Próbuje rozmawiać z Zenzen po chińsku, ale ona go ignoruje. Dariusz bezskutecznie próbuje flirtować z jedną z opiekunek. Kiedy w końcu nadszedł czas na zajęcia, Dariusz również próbuje flirtować z Zenzen, która ignoruje go, zjeżdżając na linię. Kolej na Alexa, który czuje się oszołomiony i przerażony, więc natychmiast schodzi na dół. Doradca nazywa go kurczakiem, a zdenerwowany Alex ucieka. Wieczorem wszyscy na kempingu są głośno, więc Alex udaje się na most w poszukiwaniu ciszy. Zenzen też tam jest, więc po prostu cieszą się swoim towarzystwem w ciszy. Następnego dnia dzieci udają się nad jezioro, aby popływać kajakami, ale zajęcia opóźniają się, ponieważ ktoś zrobił kupę w kajaku. Podczas gdy grupa czeka na sprzątanie, Zenzen odchodzi, a Alex podąża za nią, mówiąc jej, że to niebezpieczne, ale ona go ignoruje. W końcu dociera do punktu widokowego z ulotki obozowej i zachwyca się widokiem. W tym momencie Alex otrzymuje telefon od swojej matki, ale musi odłożyć telefon, gdy Dariusz pojawia się wśród drzew po tym, jak sobie ulżył. Następnie Dariusz ciągnie Alexa na krawędź klifu, mówiąc, że terapia ekspozycyjna pomoże mu przezwyciężyć lęk wysokości. Nagle Gabriel pojawia się za nimi i każe Dariuszowi puścić Alexa. Wściekły Dariusz mówi, że zna sztuki walki, ale zanim zdąży się ruszyć, Gabriel uderza go i pomaga Aleksowi. W tym momencie słyszą eksplozję i trzej obozowicze otrzymują wiadomości na swoich telefonach. To system alarmowy, który mówi, że wszyscy cywile muszą się ewakuować i trzymać z dala od nieznanych samolotów. Dzieci biegną z powrotem nad jezioro, ale wszyscy już zniknęli. Słyszą drugi huk i zauważają wiele eksplozji na niebie, więc próbują wezwać pomoc. Jednak wszystkie ich telefony są teraz martwe. Światło wokół nich zaczyna się zmieniać, gdy samoloty przelatują nad jeziorem z ogromną prędkością. Grupa postanawia wrócić do obozu, ale odkrywa, że wszyscy odeszli bez nich. Znak mówi, że zeszli z góry i każdy, kto został, powinien zadzwonić pod numer alarmowy.
Na stole dzieci znajdują doradcę, który zasnął podczas ewakuacji. Zenzen bierze łyk z butelki mężczyzny z napisem mleko i potwierdza, że w rzeczywistości jest to alkohol, co oznacza, że doradca jest pijany. Następnie wchodzą do głównego budynku obozu i odkrywają, że nie ma prądu, więc telefony nie działają. Alex dochodzi do wniosku, że eksplozje musiały być granatami E M P, które mogą zlikwidować wszystkie urządzenia elektroniczne na naprawdę dużym obszarze. Nagle słyszą więcej eksplozji, więc dzieci wybiegają na zewnątrz, aby zobaczyć, jak odrzutowce sił powietrznych walczą z nieznanymi statkami na niebie. Ich ataki zaczynają niszczyć okolice, a pokonane samoloty zaczynają rozbijać się na ziemi, więc grupa musi zacząć uciekać. Niestety eksplozja wysyła ich w powietrze, a zanim odzyskują przytomność, statek kosmiczny rozbija się przed nimi i sprawia, że ponownie spadają. Alex rozpoznaje go jako kapsułę z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, a kiedy Gabriel jej dotyka, parzy sobie rękę. Zenzen ma butelkę wody, więc po tym, jak Dariusz głupio wypija jej trochę, Gabriel wylewa ją na drzwi kapsuły, mając nadzieję, że je otworzy. Dariusz powstrzymuje go, wskazując, że kapsuła jest pokryta zieloną mazią i nie wiedzą, co to może oznaczać. W tym momencie drzwi wylatują i uderzają Dariusza, podczas gdy Collins wyczołguje się z kapsuły. Daje naszyjnik z kluczem Aleksowi, prosząc go, by zabrał go do Fieldinga w laboratorium NASA w Pasadenie. Najwyraźniej klucz ma wszystko, w tym coś o nazwie Excalibur. Wtedy za nimi pojawia się ogromny kosmita, a Gabriel nie chce opuścić Collins, która mówi im, aby odeszli bez niej, aby przeżyć. Gdy dzieci uciekają, kosmita wkłada ogromny palec do ust Collins, aby ją zlikwidować. Następnie ogromny kosmita uwalnia ze swojego ciała mniejszego, podobnego do psa kosmitę, aby wysłać go za dziećmi, które biegną do głównego budynku, aby ukryć się w kuchni. Dariusz próbuje się zakraść, ale przypadkowo upuszcza trochę bałaganu, co powoduje, że kosmita zaczyna go gonić. Kiedy Dariusz zaczyna czołgać się przez jakiś sprzęt kuchenny, pies zwalnia z powodu pary w maszynie. W końcu wychodzi i wykonuje duży skok, ale dzieci robią unik, a Zenzen łapie go w piekarniku. Główny kosmita pojawia się w drzwiach, a dzieci ponownie wybiegają na zewnątrz, unikając ramienia stwora, gdy ten przebija się przez ścianę. Gabrielowi i Dariuszowi udaje się ukryć pod schodami, podczas gdy Zenzen i Alex chowają się w toalecie. Obcy schodzi po schodach, a Gabriel musi zakryć usta Dariusza, aby powstrzymać go od krzyku. Widząc, że kosmita zmierza w kierunku toalety, Zenzen i Alex nie mają innego wyjścia, jak tylko ukryć się w depozycie pełnym fekaliów. Gabriel przekonuje Dariusza, by wyszedł na zewnątrz i pomógł pozostałym, po czym zauważają psa obcego wychodzącego z budynku przez komin. W międzyczasie doradca budzi się i wchodzi do łazienki, aby sobie ulżyć, więc dzieci muszą unikać jego moczu. Nagle wielki kosmita rozbija ściany i atakuje mężczyznę, likwidując go w kilka sekund. Gabriel i Dariusz uciekają i udaje im się ukryć w kapsule, zamykając drzwi przed psem. Alex i Zenzen próbują przyjść z pomocą, ale pies kosmita szuka ich, więc muszą się ukryć. Kiedy stworzenie ma zamiar znaleźć Alexa, chłopcy w środku przypadkowo naciskają przycisk zapłonu, a powstały ogień spala psiego kosmitę na śmierć. Słysząc pisk, wielki kosmita przybywa za nimi i powala dzieci na ziemię, gdzie pluje zieloną mazią na twarz Dariusza, po czym wkłada dziwny język do jego buzi.
Na szczęście nadlatuje samolot i zestrzeliwuje kosmitę, ratując Dariusza w samą porę. Gdy dzieciaki zaczynają uciekać, Alex zastanawia się, czy ta kończyna nie była językiem, a w rzeczywistości organem rozrodczym obcego, co powoduje, że Dariusz wpada w szał. Wywiązuje się bardzo głupia kłótnia, więc Zenzen uderza trzech chłopców, aby ich uciszyć. Następnie przemawia po raz pierwszy, mówiąc, że powinni ruszać i dostarczyć klucz. Pasadena znajduje się siedemdziesiąt mil od obozu, a Dariusz wskazuje, że jest to niebezpieczna podróż podczas inwazji obcych. Gabriel decyduje, że znajdą najbliższy posterunek policji i przekażą klucz policjantom, aby mogli zająć się problemem. Następnie dzieciaki zabierają kilka rowerów z innego budynku obozu. Alex przyznaje, że nigdy nie nauczył się jeździć, ale Gabriel odmawia opuszczenia go i oferuje, że go nauczy. W drodze trzymają Alexa, gdy ten przyzwyczają się do roweru i wkrótce sam rusza w drogę. Kończy się to jednak potknięciem i upadkiem. Kiedy spogląda na klif, jest zszokowany odkryciem, że miasto zostało zniszczone. Po powrocie do obozu wielki kosmita budzi się i odkrywa, że jego pies nie żyje, więc ryczy z wściekłości. Chwilę później dzieci docierają do miasta i odkrywają, że jest puste. Kiedy docierają na posterunek policji, Gabriel mówi, że poczeka na zewnątrz z rowerami. Pozostali przeszukują posterunek z latarkami, ponieważ nie ma zasilania i znajdują notatkę ewakuacyjną. Okazuje się, że broń nuklearna została dopuszczona do użycia w Los Angeles, podczas gdy Europa i Azja już upadły. Priorytetem dla wszystkich jednostek jest zlokalizowanie źródła zasilania kosmitów. W celi Alex znajduje przestępcę o imieniu Lou, który prosi dzieci o uwolnienie go. Dariusz mówi, że to zły pomysł, ale Zenzen uważa, że nie mają prawa decydować o jego życiu lub śmierci. Kiedy Lou mówi, że czeka na niego syn, Alex upuszcza klucze przed celą i każe mu wyjść po tym, jak to zrobią. Następnie dzieciaki przeszukują miasto na rowerach i widzą przejeżdżające pojazdy. Kiedy próbują zwrócić na siebie uwagę, nagle zostają otoczeni przez uzbrojonych żołnierzy. Odkładają broń, gdy zauważają, że są dziećmi, a dowódca gratuluje Aleksowi, wręczając mu klucz do Fieldinga. Następnie dzieci zostają umieszczone w autobusie, który ma zostać przewieziony do centrum ewakuacyjnego. Jednak gdy wszystkie pojazdy startują, statek kosmiczny obcych otwiera ogień i sprowadza cały konwój w ciągu zaledwie kilku sekund. Kierowca autobusu utknął pod zawalającym się dachem i każe dzieciom objechać bez niego. Szybko wysiadają z autobusu i odkrywają ogromną bitwę między ludźmi a kosmitami, w tym innego obcego psa, który obecnie likwiduje żołnierzy. Dzieci biegają dookoła, unikając ataków, aż znajdują dowódcę, który utknął pod upadłym pojazdem. Wie, że nie przeżyje, więc oddaje Aleksowi klucz i prosi go o uratowanie świata. Po tym, jak Zenzen odbiera radio, dzieci biegną dalej i udaje im się uciec, zanim ogromna eksplozja likwiduje wszystkich pozostałych żołnierzy.
Jakiś czas później grupa przekracza dolinę San Gabriel, a Dariusz nie może przestać narzekać, więc Zenzen ogłasza, że zrobią sobie przerwę. Gabriel wspomina, że jego dom jest w pobliżu, ale nie może wrócić, ujawniając, że był w górach, ponieważ uciekł z poprawczaka. Martwi się, że jego mama nie będzie chciała go widzieć, ale ponieważ kosmici latają nad miastem, nie mają innego wyjścia, jak tylko ukryć się w domu Gabriela. Jego rodzina już się ewakuowała, więc miejsce jest puste i zabałaganione z powodu szabrowników. Po tym, jak dzieci znajdują trochę jedzenia, każdy z nich opowiada trochę o swoim życiu. Dariusz wyjaśnia, że jest pod ciągłą presją, aby być wyłużowanym wśród bogatych kolegów z klasy, ponieważ nękają każdego, kogo uważają za słabego. Gabriel dorastał bez ojca i pomagał matce w pracy w sklepie spożywczym. Pewnego dnia pomylił się przy wydawaniu reszty i klient oskarżył go o kradzież, przez co Gabriel stracił przytomność i uderzył go. Matka Gabriela została zwolniona i nigdy nie odwiedziła go w więzieniu. Zenzen pociesza go, mówiąc, że nikt nie wybiera swojej rodziny, ale każdy może stworzyć nową, a grupa robi sobie wspólne selfie. W domu są tylko dwa łóżka, więc chłopcy kłócą się o to, kto będzie dzielił je z Zenzen i Alex wygrywa. Próbuje odwrócić swoją uwagę kostką Rubika, ale Zenzen trzyma go za rękę i mówi, że cieszy się, że to on. W środku nocy dzieci budzi dziwny hałas. Udają się na podwórko, aby to zbadać i zostają otoczeni przez uzbrojonych, zamaskowanych mężczyzn prowadzonych przez Lu. Lu potwierdza, że jest złym człowiekiem i prosi Alexa o klucz, który zamierza sprzedać za duże pieniądze. Kiedy Alex odmawia, Lu chwyta nóż i grozi, że zabierze go siłą. W tym momencie pojawia się wielki kosmita i zaczyna likwidować zamaskowanych mężczyzn jednego po drugim. Lu otwiera ogień, by się bronić, ale stwór likwiduje także jego. Gdy dzieci uciekają, Gabriel widzi basen i wpada na pomysł, więc prosi Zenzen o jej świecące pałeczki. Macha nimi dookoła, aby zwrócić uwagę obcego i szybko przechodzi przez basen. Obcy próbuje za nim podążyć, ale wpada do wody, utknął w płótnie ochronnym. Następnego dnia, gdy dzieci idą przez wschodnie Los Angeles, Alex dochodzi do wniosku, że obcy, którego widzieli zeszłej nocy, był tym samym z obozu, co oznacza, że może szybko się leczyć. Dariusz ponownie zaczyna narzekać i mówi, że Alex nie powinien już być ich przywódcą, ale Gabriel go broni. To powoduje kłótnię i wkrótce chłopcy walczą na ziemi, więc Zenzen musi ich rozdzielić. Następnie Dariusz ujawnia, że jego rodzina jest na skraju bankructwa, a jego ojciec pójdzie do więzienia, dlatego wysłali go na letni obóz. Podczas gdy Dariusz i Gabriel przepraszają się nawzajem, Zenzen słyszy odgłosy dochodzące z radia. To wiadomość w alfabecie Morsa od Phil Dynga, który każe im się pospieszyć. Po powrocie do basenu obcy zaczyna się z niego wydostawać. W międzyczasie dzieci zatrzymują się w centrum handlowym, aby kupić czyste ubrania. Zenzen mówi, że opuściła dom, ponieważ jej tata chciał chłopca, ale teraz jej przyjaciele są jej nową rodziną. Później znajdują Forda Mustanga na zewnątrz i decydują się go wziąć. Alex chce prowadzić, ale nie wie, jak używać drążka, więc Zenzen przejmuje kontrolę. Po uniknięciu wielu zniszczonych pojazdów i gruzu, dzieci krzyczą, gdy obcy ląduje na samochodzie i rozbija przednią szybę. Następnie próbuje złapać ich przez dach, więc Zenzen celowo rozbija pojazd na przystanku autobusowym, aby spadł.
Niestety kosmita szybko wskakuje z powrotem na samochód i dalej w niego uderza. Zenzen każe wszystkim skakać, więc dzieci wysiadają z samochodu i pozwalają mu spaść z mostu. Obcy rozbija się na ziemi, a samochód ląduje na nim, więżąc go. Grupa myśli, że to koniec, ale Alex odkrywa, że przypadkowo zostawił kluczyk w samochodzie. Dariusz zgłasza się na ochotnika, by go odzyskać i zaczyna przeszukiwać samochód, który ciągle się trzęsie, ponieważ kosmita próbuje się wydostać. W końcu Dariusz znajduje klucz, ale wychodząc, kosmita zdołał zamachnąć się ręką i rozciąć brzuch Dariusza. Chłopiec w pośpiechu wsiada do samochodu i czołga się przez niego, aby uciec przez przeciwległe drzwi. Na szczęście łączy się z przyjaciółmi i kontynuują podróż. Gdy docierają do Pasadeny, Zenzen mówi Aleksowi po chińsku, że go lubi. Jednak Alex zna tylko kilka podstawowych zwrotów i nie rozumie tego. Radio wkrótce zaczyna ponownie reagować, więc podążają za hałasem do zniszczonego budynku. Ku ich szokowi odkrywają, że Phil Dink nie żyje w laboratorium, a wiadomości zostały wysłane przez jego krew kapiącą na nadajnik Morsa. Grupa jest gotowa się poddać, ale przerywa im głos w komunikatorach. To generał armii, który stracił wszelką nadzieję i nakazuje im udać się do schronu. Alex odmawia i wygłasza wzruszającą przemowę, która przekonuje generała, by powiedział im, jak postępować. Muszą udać się do piwnicy za pomocą otworu wentylacyjnego i uruchomić generator dokładnie w odstępie czterech sekund, aby otworzyć skarbiec. Tam ukryty jest potężny laser o nazwie Excalibur. Używając współrzędnych z klucza i anteny na dachu, dzieci muszą zastrzelić statek matkę obcych, aby ostatecznie zakończyć tę wojnę. Zenzen zgłasza się na ochotnika do otworów wentylacyjnych, a Alex pożycza jej swój zegarek, więc całuje go w policzek przed wyjściem. Ponieważ inni są ranni, Alex ogłasza, że pójdzie na dach bez względu na swój lęk wysokości. W międzyczasie kosmicie udaje się uciec, dzieląc swoje ciało na dwie części. Po przeczołganiu się przez otwór wentylacyjny Zenzen dociera do piwnicy, gdzie z przerażeniem znajduje ciała. Używając zegarka Alexa, Zenzen włącza zapasowe generatory, aby przywrócić zasilanie. W głównym pomieszczeniu generał instruuje Dariusza i Gabriela, jak użyć klucza do załadowania współrzędnych. Na dachu Alex zbiera się na odwagę i zaczyna wspinać się na wieżę satelitarną. W tym momencie na dachu pojawia się obcy, a chłopcy ostrzegają Alexa za pomocą głośników. Alex próbuje szybko naprawić antenę i kończy się to poślizgnięciem, ale szybko dochodzi do siebie i w końcu ustawia antenę we właściwej pozycji. Obcy również wspina się na wieżę, ale zanim dotrze na szczyt, Alex używa swojego pasa, aby sunąć się po kablu zasilającym, jakby to była tyrolka, co pomaga mu przezwyciężyć strach. Wbiega z powrotem do budynku i zamyka za sobą drzwi. Generał wyjaśnia, że Excalibur potrzebuje dwóch osób do uruchomienia, ale Dariusz traci przytomność z powodu utraty krwi. W piwnicy Zenzen otwiera drzwi, nieświadoma, że naukowiec wciąż żyje i próbuje ją ostrzec. Psi kosmita wyskakuje przez drzwi i likwiduje kobietę. Zenzen próbuje się skradać, ale Gabriel prosi o pomoc przez głośniki, a pies odwraca się, więc Zenzen musi biec do drugiego pokoju.
Zamyka drzwi w samą porę i odcina łapę bestii. Generał podaje Gabrielowi hasło do sejfu z kodami uruchamiającymi, ale Gabriel nie jest dobry z liczbami i ciągle nie udaje mu się wcisnąć właściwych cyfr. Na szczęście Dariusz budzi się i zapisuje wszystko, więc teraz Gabriel może otworzyć sejf, postępując zgodnie z notatką. Kody muszą zostać wprowadzone w tym samym czasie, jednak Gabriel zostaje sam, gdy Dariusz ponownie traci przytomność. Na szczęście Zenzen wraca i wprowadza kody z Gabrielem, ale w tym momencie kosmita spada przez sufit. Dzieci rzucają się do ucieczki, a kosmita szykuje się do ataku na nich, ale zostaje uderzony w głowę kostką Rubika. Alex obraża kosmitę i zmusza go do pościgu za nim, aby pozostali mogli w końcu uruchomić Excalibur. Podczas gdy satelity wokół Ziemi zaczynają się ze sobą łączyć, Alex biegnie do laboratorium i aktywuje silnik, zanim się ukryje. Gdy tylko obcy wchodzi do środka, Alex strzela w silnik flarą, a powstały w ten sposób ogień spala stwora na śmierć. Zenzen, Dariusz i Gabriel opuszczają budynek, który zaczyna się rozpadać. Alex jest sparaliżowany strachem, ponieważ płomienie przypominają mu dzień, w którym stracił ojca w pożarze domu. Chciał go uratować, ale zmusili go, by go zostawił. Kiedy silnik w końcu się wyłącza, a ciało obcego spada, Alex przypomina sobie, jak jego ojciec powiedział mu, że może to zrobić. Przeskakuje nad płomieniami i przebija się przez ścianę, by uciec. Dzieci na zewnątrz myślą, że ich przyjaciel zniknął, ale w tym momencie Alex wychodzi i zostaje powitany uściskiem. Eksplozja na niebie pokazuje, że statek Matka Obcych został pokonany przez Excalibur, co oznacza, że ludzie wygrali wojnę. Aby to uczcić, Zenzen całuje Alexa. Później dzieci są postrzegane jako bohaterowie, zostają pasowane na rycerzy przez królową Anglii i pojawiają się w różnego rodzaju specjalnych programach. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.